Stefan kardynał Wyszyński, prymas Polski w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. No, można powiedzieć, chociaż sam prymas unikał tego tytułu, prawdziwy interrex, to znaczy ten tak zwany międzykról. E, osoba o niepodważalnym autorytecie nie tylko wśród ludzi wierzących, e, postać, o której sam Jan Paweł drugi mówi, że gdyby nie jego heroiczna wiara, nie byłoby papieża Polaka. Nietuzinkowa postać, e, oczywiście przede wszystkim kojarzona z dziejami Kościoła w Polsce w okresie P R L, no ale przecież także wielki mąż stanu i też wielki myśliciel.
No właśnie, Interrex, no bo on odgrywał no, dla nas, bo ja jeszcze pamiętam czasy komunistyczne, no, rolę, no tak można powiedzieć, to tak trzeba powiedzieć, przywódcy narodowego. I tu nie ma przywódca narodowy i tutaj nie ma w tym ani grama, moim zdaniem, przesady, bo on tę funkcję wypełniał w sposób naturalny. On nie był przywódcą politycznym w sensie partyjnym, bo to on nie, on, on nie stanowił partii. Jego autorytet uznawali również ludzie, którzy nie byli związani z Kościołem katolickim, nie byli członkami Kościoła katolickiego, no bo również część opozycji, czy nawet większa część opozycji uznawała jego szczególną rolę, może nie jako przywódcy duchowego, bo oni w tych miazmatach marksizmu da, nadal pewnie tkwili, ale pewną przywódczą rolę właśnie, no, taką quasi, quasi polityczną, polityczną, ale nie partyjną, bo to, to trzeba na to podkreślić.
Tak, to trzeba podkreślać, a z kolei prymas podkreślał wielokrotnie i to można powiedzieć szczególnie w tym swoim ostatnim okresie życia, który przypadł już na przełom Solidarności. Przypomnijmy, prymas umierał pod koniec maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku.
Więc jeszcze w okresie tak zwanego karnawału Solidarności i prymas na parę tygodni przed swoją śmiercią powiedział takie zdanie, które właściwie opisuje też jego, jego sposób zachowania i też odniesienia się właśnie do polityki, nie do partyjniactwa, ale do polityki. On mówił o sobie: ja jestem nauczycielem narodu w Kościele. Naród w Kościele. I to, wydaje mi się, jest istotą rzeczy, jeżeli próbujemy w tym krótkim, w krótkiej naszej rozmowie dotknąć paru istotnych kwestii jego myślenia o polityce. Naród i Kościół to są takie dwie kategorie kluczowe w jego spojrzeniu właśnie na politykę.
Ale jeśli zaczniemy, wrócimy do genezy, do początków działania Stefana Wyszyńskiego, jeszcze księdza, a to jest, te jego początki to są związane jeszcze z okresem międzywojennym, z końcem okresu międzywojennego, to widzimy bardzo już oryginalną i taką postać, która ma zdecydowane poglądy, również poglądy polityczne. Ja bym postawił tezę, jak się patrzy, co ksiądz Wyszyński, tak, bo mówimy o księdzu Wyszyńskim, pisał, że on, gdyby nie komunizm, gdyby historia potoczyła się inaczej, gdyby na przykład ta żelazna kurtyna była na Bugu, to on byłby ojcem założycielem tutaj nowoczesnej partii chadeckiej, bo jeśli tak politycznie, ideowo, to on chyba chadecji był osobą najbliższą. I też bym zwrócił uwagę, no bo chyba tą najsłynniejszą jego książką i pokazującą w jakiś sposób istotę jego myślenia filozoficzno-polityczno-ideologicznego, to była książka o pracy, prawda?
Tak, aczkolwiek jeszcze w tych jego pismach przedwojennych mamy doskonałe próbki jego analizy na przykład systemu sowieckiego. Na przykład taka książka pod tytułem Inteligencja Polska w przedniej straży komunizmu. To jest doskonała analiza systemu sowieckiego i prymas, przyszły prymas, wtedy ksiądz doktor Stefan Wyszyński, jako jeden z pierwszych zauważył, że teraz oddziaływanie propagandy komunistycznej, pisze to przed drugą wojną światową, idzie, czy tym polem aktywności propagandy komunistycznej jest przede wszystkim sfera kultury. To próba dotarcia do elit, do inteligencji przez komunistów jest najbardziej niebezpieczna, ponieważ te środowiska są, można powiedzieć, najbardziej otwarte na tą propagandę komunistyczną i tu widzi przyszły kardynał wielkie niebezpieczeństwo. I on właściwie w momencie, kiedy Zostaje arcybiskupem Warszawy i Gniezna w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. On właściwie ma w pełni ukształtowaną wizję tego, czym jest komunizm.
No właśnie, ale to dokładnie to, w to, co mówisz, wpisuje się jego rozumienie pracy, bo ono i pojęcia pracy, bo ono w sposób diametralny różni się od myślenia takiego komunistycznego, ja bym powiedział nawet marksowskiego, bo w marksizmie praca w ustroju kapitalistycznym to jest przebywanie człowieka w y, tak zwanym królestwie konieczności, czyli w czymś złym. Praca, można by tak powiedzieć, jest pewnego rodzaju grzechem. Praca jest pewnego rodzaju plagą, bo praca alienuje człowieka i tworzy z człowieka towar. To dopiero w komunizmie ta sytuacja się zmieni, ale nie będzie w komunizmie przecież, tak jak sobie niektórzy myśleli, takiej normalnej pracy w fabryce, bo to w komunizmie byłoby niemożliwe. Tymczasem Wyszyński zwraca na uwagę na to, że praca jest koniecznym czynnikiem w rozwoju również duchowym człowieka, że praca wynosi człowieka, że praca nie jest przekleństwem, praca jest w pewnym sensie błogosławieństwem, bo poprzez pracę człowiek się doskonali. To jest absolutnie nie do pogodzenia z myśleniem komunistycznym.
To prawda, tutaj mm, przyszły prymas i potem prymas w swoich pismach dotyczących właśnie pracy czerpie też pełnymi garściami z tradycji katolickiej nauki społecznej, ale on zadaje sobie ciągle pytanie już jako prymas, jak przetrwać w komunizmie, jak Kościół, jak naród polski mają przejść przez to Morze Czerwone. I on twierdzi, tak parafrazując słynne zdanie Jana Pawła drugiego, że drogą Kościoła w Polsce jest naród, wspólnota narodowa, ale wspólnota narodu ochrzczonego. I to jest takie kluczowe pojęcie, bo on rozróżnia dwa pojęcia. Naród ochrzczony jako pewna wspólnota kultury i suma ochrzczonych Polaków, którzy pojedynczo umierają, ale właśnie zostaje ta wspólnota narodu ochrzczonego. I zauważmy, te jego wielkie dzieła duszpasterskie, Jasnogórskie Śluby Narodu, Wielka Nowenna, obchody milenijne w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, to jest też afirmacja tego narodu ochrzczonego, który jest w opozycji na przykład do programu drugiej socjalistycznej Polski.
To, co jest chyba najciekawsze w myśleniu i w działalności kardynała Wyszyńskiego, to jest jego stosunek do komunizmu, który nie jest wcale takim prostym. Na, na pewno ksiądz, na pewno kardynał nie był żołnierzem wyklętym. To nie był taki prosty, to, to, to był antykomunizm, tylko to był taki komuni- antykomunizm bardzo, ale to bardzo e, wyrafinowany, w pewnym sensie taki polityczno-makiawelistyczny nawet można byłoby e, powiedzieć, bo zwróćmy uwagę może na te początki działania, działalności Wyszyńskiego w komunistycznej e, Polsce. Wyszyński nie mówi, e, no, my musimy wrócić do status quo ante, tak? Czy prawdziwa Polska to będzie powrót do drugiej Rzeczpospolitej. Kardynał Wyszyński ma świadomość, że to jest po pierwsze niemożliwe i no, powiedziałbym tak również, że Wyszyński również doskonale dostrzegał problemy społeczne drugiej Rzeczpospolitej, bo dzisiaj my o tym, o tym się mało pamięta, ale Wyszyński na przykład był świadomy, że konieczna jest jednak głęboka reforma rolna. Bez tego, bez tego się nie da, a jakby chyba głównym problemem społecznym, społecznym podkreślam to, życia społecznego w drugiej Rzeczypospolitej, to był brak tej rzeczywistej, daleko posuniętej reformy rolnej i, i, i no, pewnej propozycji dla, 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 dla chłopstwa, które no, to, to było siedemdziesiąt, siedemdziesiąt procent społeczeństwa. Wyszyński dostrzega, to jest pewien paradoks, dostrzega, że pewne rzeczy, które zrobili komuniści, jak reforma rolna, są korzystne dla narodu, bo summa summarum dla narodu one są korzystne, ale jednocześnie Wyszyński stara się, idąc na, uznając pewne politycznie, bo to znowu to jest ta słowo polityka, polityk musi być giętki, tak? Uznając pewne rzeczy, które trzeba temu Cezarowi oddać, no, w, w, w przypadku narodu i Kościoła, no, mówi właśnie bardzo wyraźnie to, co jest dla niego charakterystyczne, non possumus. To jest jednocześnie jest elastyczny tam, gdzie to można i w tym sensie jest bardzo polityczny, ale w drugim sensie, z drugiej strony, no w pewnych kwestiach jest, no można tak powiedzieć, nieprzejednany i niepolityczny absolutnie.
Tak, ja bym to nazwał antykomunizmem realistycznym. Jest taki symptomatyczny zapis rozmowy prymasa z papieżem Piusem dwunastym w jego promemoriach, w promemoriach prymasa Wyszyńskiego. Rozmowa miała miejsce w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. I prymas mówi, relacjonując tą rozmowę, mówi do Piusa dwunastego, że Ojcze Święty, We Francji czy we Włoszech, gdzie nie ma systemu sowieckiego, partie komunistyczne, w szeregach partii komunistycznych w tych krajach są setki tysięcy ludzi, jeśli nie miliony. Natomiast za żelazną kurtyną w Polsce, w partii komunistycznej, tak zwanych w cudzysłowie wierzących komunistów, można liczyć na setki. Nie na setki tysiące, tak jak we Francji i w Italii, tylko na setki. Bo istota rzeczy, i to jest chyba, chyba też bardzo, bardzo ważne, gdy mówimy o myśli politycznej prymasa Wyszyńskiego, bo istota rzeczy, istota zagrożenia to jest indyferentyzm, bezwyznaniowość i upadek moralności. Prymas wielokrotnie mówi, że największym złem komunizmu jest taka postępująca demoralizacja pod hasłem na przykład promowania tak zwanej moralności socjalistycznej, czy też tak zwanego rozdziału Kościoła od państwa, czy też wprowadzenia tak zwanej aborcji na życzenie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. On uważa, że to jest najgorsze, bo najdłużej trwające dziedzictwo komunizmu, z którym będziemy musieli się jeszcze długo zmagać.
Ale jeszcze na jedną rzecz zwróć uwagę, bo z, y, przypomniałeś mi promemoria. Jak czyta się te promemoria, to ja miałem takie y, wrażenie, y, że prymas, bo to już mówimy o czasach prymasa, kiedy on już jest tym przywódcą narodu, on jest zawsze, dla mnie to zawsze zaskakiwało, że on z takim spokojem reaguje na te agresywne kroki władz państwowych skierowane przeciwko Kościołowi. I skąd się ten jego spokój brał? Z pewnego, z pewnego przekonania, pewności, by tak rzec, że naród i Kościół są bytami, które będą trwały, trwały wieki i będą trwały wieki. Natomiast ten ustrój komunistyczny to jest rzecz, która jest w gruncie rzeczy e, przejściowa i z perspektywy historii, z perspektywy tysiącletniej e, historii, no to, to jest rzeczywiście pewne zjawisko, które się pojawi i które zniknie. I, i bo to jest, ten jego spokój jest charakterystyczny. Mamy w promemoriach zapisy narad z innymi biskupami, bardzo często, tak, i, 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 i członkami kapituły. I ja miałem takie zawsze wrażenie taki, tego takiego spokoju i, i pewności Wyszyńskiego, że, a, że on się tak za bardzo tymi ruchami komunistów i tą, tymi agresywnymi krokami nie przejmował.
Tak, na koniec naszej rozmowy warto nawiązać do tego pierwszego wątku, o którym wspomnieliśmy, o tym wielkim autorytecie, niekwestionowanym autorytecie, nie tylko duchowym, ale i moralnym, jakim dysponował prymas Wyszyński. I tak warto wspomnieć o tym chyba Niektórzy mówią słusznie o ostatnim królewskim pogrzebie w Polsce, jak odprowadzano, setki tysięcy ludzi w Warszawie odprowadzały na miejsce ostatecznego spoczynku prymasa w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Na tym wysokim katafalku trumna z ciałem prymasa wystawiona na wtedy Placu Zwycięstwa, dzisiaj Plac Piłsudskiego w Warszawie, i ta szarfa na wieńcu z napisem Niekoronowanemu królowi Polski.